Zegary. Autor Alberich 93. Korekta Decaded. Epilog. Powrót. Twilight otworzyła oczy. Spodziewała się podziemnej komnaty. Zdziwiła się, widząc jeden z zamkowych apartamentów. Piękny pokój został najwyraźniej przerobiony na salę medyczną. Tuż obok łóżka ktoś postawił niewielki stolik. Był przepełniony bandażami, lekami i przekąskami. Nietypowy zestaw. Co ciekawe, pokój został udekorowany, jakby miało odbyć się w nim przyjęcie. W połączeniu z aparaturą służącą do leczenia dało to komiczny efekt. Wśród tego wszystkiego na niewielkiej sofie czekała Pinkie Pie. Gdy tylko zobaczyła, że Twilight już nie śpi, podbiegła do niej, a następnie skoczyła na łóżko. Żyjesz! Zawołała. Jestem taka szczęśliwa, że nigdy nie byłam aż tak... Nigdy, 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 nigdy. Teraz już nie dam ci odejść. Na zawsze będę cię pilnować. Twilight, korzystając z tego, że Pinkie odkryła część jej ciała, przyjrzała się sama sobie. Wokół jednej z przednich nóg miała owinięty bandaż. Większość drobnych ran na szczęście zdążyła się zagoić. Fioletowa klacz jednak wciąż nie czuła się najlepiej. Jak długo tu jestem? Spytała. Nocą przywieziono cię do zamku. Podobno znalazł was jakiś miraż, który akurat poszukiwał tych złych w Atawii. Od razu przekazał informację komu trzeba. Przeniósł was do pałacu. Gdzie jest Rarity? Ona nie została tak poobijana. Pinkie zaczęła podskakiwać na wolnym kawałku łóżka. Ma się całkiem dobrze. Praktycznie nic jej nie jest. Przynajmniej tyle, pomyślała. Chciałam urządzić ci przyjęcie, ale Celestia doradziła, bym wstrzymała się z nim, aż wrócimy do Ponyville. Jak można nie wykorzystać okazji na imprezę? Nie rozumiem jej czasami. Twilight lekko się zaśmiała. Entuzjazm różowego kucyka był taki zaraźliwy. Co z ornamentatorami? Zadała ostatnie pytanie. Mają za swoje, z błyskiem wokół powiedziała Pinkie. Już nikogo nie skrzywdzą. Większość z nich zmarła. Reszta została złapana przez straż. Pewnie czeka ich sroga kara. Fioletowa klacz ucieszyła się w duchu. Też uważała, że mroczni czarnoksiężnicy zasługują na to, by ktoś wymierzył im sprawiedliwość. Wszystko wyglądało na to, że sytuacja wraca do normy. Pinkie, odezwała się zmęczonym głosem. Nie mam zbyt wiele siły. Bardzo cieszę się, że przyszłaś, ale... Mogę się jeszcze trochę przespać? Ależ Twilight, po co pytasz? Jasne, że tak. W podskokach wyszła z pokoju. Jednorożec niemal natychmiast zasnął.
Gdy doszła do siebie, przyjaciele zrelacjonowali jej wszystkie wydarzenia. Dowiedziała się o tajemniczej mgle nad miastem, magicznej burzy, znalezionych martwych ciałach ornamentatorów. Wszystko wskazywało na to, że ich życie wkrótce wróci do normy. Witała się z każdym, usłyszała mnóstwo miłych słów. Każdemu starała się podziękować, jeszcze raz zapewnić, że bardzo to docenia. Wszyscy wydawali się być tacy szczęśliwi. Pinkie, Spike, Fluttershy, Rarity, Rainbow Dash, Applejack, wreszcie osobiście sama księżniczka Celestia. Ta chciała porozmawiać z Twilight na osobności. Moja wierna uczennico, powiedziała. Przepraszam cię, że zignorowałam twoje obawy. Moje niedopatrzenie mogło odebrać ci życie. Obiecuję, że nigdy do czegoś takiego nie dopuszczę. Ależ to nie twoja wina. Fioletowa Klacz mówiła to, w co wierzyła. Sama podjęłam taką decyzję. Jeżeli ktoś może mieć do kogoś żal, to tylko do mnie. Zdecydowałam się pójść tam, by odkryć prawdę. Poszukiwanie tego, co prawdziwe, to wartościowa cecha. Pielęgnuj ją w sobie, moja droga. Pamiętaj jednak, że zawsze należy zachować ostrożność i odrobinę zdrowego rozsądku. Proszę cię, byś następnym razem była bardziej rozważna. Z całą pewnością będę, odpowiedziała. Cieszyła się z obecności swojej nauczycielki. Chciałabym wrócić do Ponyville. Wiem, że moje przyjaciółki też tego chcą. Kiedy możemy opuścić pałac? W każdej chwili. Celestia uśmiechnęła się do swojej uczennicy. Myślę, że najlepiej jutro rano. Wierzę, że dalej będziesz pisać listy. Oczywiście, że będę, zapewniła Twilight. Księżniczka opuściła jej pokój. Fioletowa Klacz postanowiła przygotować się do powrotu do domu. Niestety wciąż nie odzyskała pełni zdrowia. Utykała na jedną nogę. Była to pamiątka po noszeniu na niej magicznej upiortowej bransolety. Nawet nie pomyślała o tym, co właściwie stało się z tym przedmiotem. Prawdopodobnie musiał się rozpaść, tak jak inne. Wśród przedmiotów, które jej zostały, znalazła dwa zegary klucze, w tym jeden, który osobiście dostała od Time Rivera. Zainteresował ją brak tego mechanizmu, z którym kojarzyła siwego jednorożca. Nie było wśród nich zegara, którego nosił na szyi. Niemal od razu poszła spytać Miraża, który rzekomo ją odnalazł, co mogło się z nim stać. Leżał na mozaice w wieży zegarowej, tłumaczyła. Gwardzista tylko wzruszył ramionami. Znalazłem tylko te dwa. Nie mam pojęcia, gdzie podział się trzeci. Twilight miała swoją własną teorię. Nie podzieliła się nią jednak. Pamiętała, że gdy wyłonił się z mgły, miał ten zegar na szyi. Czyżby miał zabrać go ze sobą do innego świata? Znowu przyszła do swojego pokoju. Jeszcze raz przyjrzała się swojemu zegarkowi. Po latach w końcu się zatrzymał. Uśmiechnęła się. Nie spodziewała się, że taka mała rzecz może dać tyle radości. Obiecała sobie, że zainteresuje się techniką. Chciała naprawić ten mechanizm. W głębi duszy poczuła, że zaraziła się pasją starego zegarmistrza.
W jednym z korytarzy dojrzała siedzącą Pinkie. Trzymała przed sobą kawałek papieru. Fioletowa klacz zbliżyła się do niej. Dopiero gdy znalazła się naprawdę blisko, zauważyła, że kucyk cicho łka. Nie było to typowe dla niej zachowanie. Twilight objęła ją, po czym spytała. Pinkie, co się stało? Całkiem straciła nad sobą panowanie. Cichy płacz przerodził się w głośny lament. Hurricane sobie poszedł, krzyknęła. Ja... Jest mi tak przykro. Jednorożec spojrzał na kartkę, którą trzymała Pinkie. Równymi, kształtnymi literami zapisana była na niej wiadomość. Kochana Pinkie, na wstępie chciałbym podziękować ci za wszystko. To dzięki tobie uporałem się ze swoją przeszłością. Teraz na nowo jestem w stanie czerpać radość z życia. Sprawiłaś, że przez jakiś czas znowu czułem się potrzebny. Bronienie twojej osoby było dla mnie najważniejsze. Tylko że teraz nie ma już zagrożenia. Muszę odejść. Po raz ostatni udam się na grób brata, a potem opuszczę Equestrię. Nie czuję już cierpienia, ale muszę pamiętać o tym, kim zawsze byłem. Pustelnikiem. Moje miejsce nie jest pomiędzy kucykami. Być może kiedyś postanowię wrócić? Kto wie? Musisz wiedzieć jedno. Jesteś wspaniałą, wartościową osobą. Mieć taką przyjaciółkę jak ty, to prawdziwy zaszczyt. Pamiętaj o tym i idź uszczęśliwiać innych. Żegnam. Hurricane. Twilight nie dziwiła się, że jej różowemu kucykowi zrobiło się przykro. Właśnie Pinkie najbardziej zżyła się z pustelnikiem. Rozstanie nigdy nie należało do przyjemnych rzeczy. Spokojnie, ciągle mamy siebie nawzajem, próbowała pocieszyć ją Twilight. Wkrótce wrócimy do Ponyville. Wytarła spływającą łzę. Wciąż wyglądała smutno, próbowała jednak trochę się rozchmurzyć. Odezwała się do jednorożca. Dzięki. Wiesz o tym, czy najwyższy czas urządzić wielką, przeogromną imprezę? Obiecałam to sobie. Skoro tak mówisz, ucieszyła się Twilight. Taką właśnie Pinkie znała. Nie minęło wiele czasu, a wróciły do Ponyville. Mogło wydawać się, że po takich drastycznych przeżyciach ich życie ulegnie diametralnej zmianie. O dziwo, nic takiego się nie stało. Już po kilku dniach wir typowych dla nich zajęć pochłonął je bez reszty. Wszyscy witali się z nimi, zadawali mnóstwo pytań. Każdy chciał poznać jak najwięcej szczegółów. Na szczęście po kilku dniach ich nachalne zachowanie minęło. Rzeczywiście odbyło się wielkie przyjęcie. Pinkie Pie zadbała o to, by nie zabrakło na nim niczego. Odbyło się ono w małym gronie, tylko ich szóstka i Spike. Nie potrzebowały większego towarzystwa. Bawiły się świetnie. Twilight zdobyła kilka książek technicznych. Miała zamiar rozpocząć naukę konserwacji zegarów. Czuła, że jest to winna Time Riverowi. W ten sposób stawała się jego pełną spadkobierczynią. Księżniczka napisała, że ornamentatorzy zostali doszczętnie rozbici. Większość zginęła, gdy rozpadły się ich artefakty. Część jednak została złapana przez armię. Wyjawili miejsce, w którym znajdowała się ich siedziba. Dla nikogo nie stanowili już zagrożenia.
Cztery kucyki w niebieskich płaszczach ładowały zakupioną aparaturę do nowiutkiego laboratorium. Żaden z nich nie mógł ukryć swojej ekscytacji. Celestia sfinansowała ich nowe badania. Co więcej, objęła ich patronatem. To była ogromna szansa dla całego WWU. Rectangle znalazł chwilę, by po raz kolejny przejrzeć stertę wyników badań. Czymkolwiek było tajemnicze zjawisko, które spowodowało magiczną burzę nad Canterlot, musiało ostatecznie zniknąć z tego świata. Czerwony jednorożec uznał, że zdobyta wiedza może stanowić pierwszy krok w dziedzinie masowego niszczenia tworów magicznych. Każdy szczegół się liczył. Już planował pracę nad maszynami, które będą mogły na przykład rozbijać potężne bariery. Wiedział, że armia z chęcią odkupi takie urządzenia. Nagle podszedł do niego Smart. Zielony jednorożec miał niepewny wyraz twarzy. Mocą magii przyniósł ze sobą dwa stosy kartek. Postawił je przed Rectanglem. Podkusiło mnie. Sprawdziłem jedną rzecz. Przyjrzyj się wynikom badania czujnikom. Spojrzał na kolumnę cyfr. Zapełniła ona niemal całą kartkę. Nic nadzwyczajnego, można było dojrzeć wahania stabilności aury. Powolne gaśnięcie pewnych energii. Wszystko to wiedział. Nie rozumiem. Jakiś problem? Spytał Smarta. Spróbowałem potraktować to jako zapis numerologiczny. Zamieniłem ciąg liczb na litery. Wynik jest zatrważający. Czerwony kucyk przyjrzał się otrzymanemu przekazowi. Z wrażenia prawie spadł z krzesła. Jak to możliwe? Głos mu drżał. Nie wiem, to było chyba coś więcej niż tylko moc. Odeszli, by zawołać resztę. Na kartce znajdowały się powtarzane wiele razy słowa. Nasza śmierć wieszczy nadejście nowych czasów. Nic już nie będzie takie samo. Upioryt umarł. Życie, którego nigdy naprawdę nie mieliśmy, zostało nam odebrane. Świadkowie nowej epoki, strzeżcie się. Pinkie Pie siedziała w piwnicy. Z zadowoleniem podziwiała efekt swojej pracy. Wszystko zostało zrobione tak, jak sobie zaplanowała. Całość została przystrojona czarnymi serpentynami i balonami, tylko i wyłącznie w tym kolorze. Na stole ustawiono stos rozmaitych przekąsek. Pośród nich stał wielki tort. Wyglądał jak zdobiona klepsydra. Wszędzie płonęły świece. Dawało to tajemniczy, mroczny klimat. Różowa klacz miała gdzieś schowany transparent z napisem „Życie jest imprezą”. Uznała jednak, że nie pasuje on do jej gościa. Wpadła na lepszy pomysł. W momencie, w którym niespodziewanie pojawił się w środku, właśnie zakładała czarny płaszcz. Poprosiła Rarity, by ta go dla niej uszyła.
Witaj, Pinkie.
Powiedział Śmierć, rozglądając się. Już jesteś, uśmiechnęła się. Zaprosiłam cię na 17, a ty wszedłeś dokładnie o tej godzinie. Jak to zrobiłeś?
W moim fachu wyczucie czasu jest przydatne.
Zaprowadziła go do stołu. Podoba ci się mój płaszcz? Spytała z nadzieją w głosie.
Podobny do mojego.
Zauważyła mroczna postać. Wiem, o to chodziło. A tort? Przyjrzał się arcydziełu sztuki cukierniczej.
Wspaniały.
Przyznał zgodnie z prawdą. Postawił swoją kosę gdzieś w kącie. Wrócił do stołu. Pinki ukroiła mu kawałek. Hej, jak właściwie będziesz jadł, skoro jesteś takim szkieletem? Ten drobiazg bardzo ją intrygował.
Dam radę.
Odpowiedział śmierć.
Poza tym umieram z głodu.
Przez chwilę różowa klacz patrzyła na niego dziwnym wzrokiem, by nagle zacząć zwijać się ze śmiechu. Umierasz z głodu. <laughs> Dawno się tak nie uśmiała. Miała nowego przyjaciela. Czytał Violent Star. Posłowie i podziękowania. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile czasu musiałem czekać na ten moment. Jeżeli ktoś z was pisał kiedyś coś dłuższego, może wie, jak wspaniałe jest ukończenie. Trochę szkoda mi rozstać się z utworem, w który włożyłem tyle pracy. Nic. Wkrótce czas na następne opowiadania. Konieczną rzeczą, absolutnie niezbędną jest złożenie podziękowań. Podczas pisania zegarów otrzymałem wsparcie od wielu osób. W tym miejscu postaram się wymienić najważniejszych. Powiem jedno. Jesteście najlepsi! Bez was nie dałbym rady. To wam należy się szacunek. Znacznie bardziej niż mnie. Dziękuję. Myk, myk, złota lista. Decaded. Mój korektor i doradca. Powiem jedno, jest wariatem. Ma obsesję na punkcie technicznej strony tekstu, ale to właśnie czyni go mistrzem swojego fachu. Przybył z otchłani internetu, wtedy gdy zwątpiłem. Dał siły, podbudował mnie, wyciągnął z dołka, pokazał, że warto pisać. Decaded, gdybyś był moim jedynym czytelnikiem, ja i tak napisałbym to dla ciebie, bo jesteś tego warty. Katarzyna. Pierwsza osoba, której powiedziałem, że piszę, zamiast spać siedziała ze mną na GG i znosiła lawinę moich narzekań. Byłem do bólu monotematyczny. Czasami nie potrafiłem mówić o niczym innym, a ona siedziała i słuchała. Świetnie słuchasz. Wiem, że też chcesz pisać, dlatego z całego serca życzę ci powodzenia. Otonant Puki. Moja dobra przyjaciółka i autorka wspaniałych artów. Zrobiła dla mnie kilka pięknych obrazków, w tym ilustracje do zegarów. Jesteś wyjątkową osobą, niesamowicie utalentowaną. Mieć ciebie wśród przyjaciół to prawdziwy zaszczyt. Powiedziałaś, że przyjaciel daje pełną swobodę bycia sobą. Masz rację. Z tym tylko, że od ciebie dostałem znacznie więcej. Werardowi. Mój internetowy znajomy, który wprowadził mnie w nowe towarzystwo, w którym wszyscy dziwnym trafem proszą mnie o radę lub darzą szacunkiem. Dziwna sprawa. Czasami traktujesz mnie jak mistrza, ale to od ciebie powinni się uczyć. Każdy, kto przeczytał zegary do końca. Po to one były, by je czytać. Jeśli to zrobiliście, spełniliście moją prośbę. Jestem wam dozgonnie wdzięczny. Komentatorzy. Czytam po kilka razy każdy komentarz, gdy jakiś zobaczę. Robię sobie małe święto. Wiedzcie, że jesteście pierwszorzędnym wsparciem. Ja sam. Podziękuję jeszcze samemu sobie, że jakoś dotrwałem do końca. Jakubie, udało ci się.
Wypadałoby jeszcze naskrobać kilka słów, może wyjaśnię kilka rzeczy z nazwami. Ornamentatorzy to hołd oddany Zbigniewowi Herbertowi. Wielki człowiek. Zapożyczyłem tę nazwę z tytułu jego wiersza. Upioryt? Owszem, zetknąłem się z nim w Warhammerze 40 tysięcy. Gwoli ścisłości, nazwa ta nie występuje tylko tam. Idealnie mi pasowała. Zegary? Bo lubię. Tak wspaniale jest położyć się do łóżka, gdy dookoła rozlega się śpiew przesuwających wskazówek. W tekście postarałem się w jakiś sposób oddać swoje zamiłowanie do tego typu mechanizmów. Wiecie, wspaniale bawiłem się pisząc ten tekst. Było ciężko, ale bardzo przyjemnie. Wkrótce znowu będziecie mnie mogli tu zobaczyć. Na sam koniec dołączę jeszcze listę piosenek, które grały mi podczas pisania. Muzyka pomagała mi ustabilizować emocje i skupić się na pisaniu. Postaram się wybrać te najważniejsze. Nightwish, Everdream. Moja ukochana piosenka, ulubiona, bez której nie wyobrażam sobie życia, musiała znaleźć się na tej liście. Pojawiała się zdecydowanie zbyt często. Nightwish, Dead to the World. Heaven Queen, Carry Me, Away from All Pain. Wspaniała piosenka na pogrążenie się w złym nastroju. Kurczę. Musiałbym chyba wszystkie utwory Nightwisha wypisać. Dobra, jeszcze tylko jeden. Nightwish, Wanderlust. Is not the end, not the kingdom come. Te słowa pocieszały mnie, gdy doszło do mnie, że ukończyłem Zegary. Elvenking, The Wanderer. Podobny tytuł do poprzedniej, wspaniała piosenka, która kryje w sobie tak dużo. Elvenking, Rose Your Dream. Śpiewają tam, że nie należy pozwolić innym deptać swoich marzeń, tylko znaleźć swoją drogę. Kurczę, tak zrobię. Elvenking, The Sight. Utwór o kosie, bo śmierć! Alestorm, Wolves of the Sea. Kiedyś zostanę piratem, z całą pewnością. Tadeusz Woźniak, zegarmistrz światła. Coś polskiego też musi się znaleźć. Jakieś pytania? Jeśli tak, to proszę spojrzeć na tytuł. Jacek Kaczmarski, Krzyk. Słowa niczego tu nie oddadzą. Posłuchać. Kilka soundtracków. Nie będę ich jednak wymieniał, zbyt długo by to trwało. Wielki zegar wybił koniec tego opowiadania. Ponieważ jednak moja twarz nie odbiła się jeszcze w ostrzu kosy, sam nigdzie się nie wybieram. Wypatrujcie następnych tekstów. Pozdrawiam, Alberich93. A ja dodam jeszcze od siebie, że bardzo przyjemnie mi się to czytało. Żałuję, że aż tyle zwlekałem, ale z powodu różnych problemów nie udało mi się tego ukończyć tak szybko. Zegary to absolutnie świetna opowieść, polecam przeczytać. Jak ktoś nie ma czasu, no to oczywiście sobie już wysłuchał. W każdym razie w tym momencie zamierzam się zabrać za Alter. No i jeszcze w tym roku będzie Silent Ponyville 3, na Halloween wyjdzie. Prawdopodobnie jeszcze eksperymenty Twilight. Jeszcze się zobaczy, co tam będzie. W każdym razie dziękuję wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Jeżeli wam się podobało, to ocencie to. Dziękuję za wysłuchanie. Do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam. Violent.